Yeah, witam was bardzo serdecznie. Zapowiadana recenzja książki Skazany na trening numer 2. Dokładnie ta książka, którą wam teraz pokazuję. Zaawansowana zaprawa więzienna. Nikomu nie polecam iść do więzienia, ale książka będzie jak najbardziej pomocna. Pamiętacie? Pierwsza część, Skazany na trening, widać? Widać. Link macie tutaj do filmu, do pierwszej recenzji. No ale jedziemy z konkretną drugą recenzją książki. Jak zwykle. Próbuję was zachęcić do kupienia tej książki. Próbuję was zainteresować tematem, a nie omawiać ją od początku do końca. Powiem, co w książce się znajduje, po to byście mieli obraz tego, co dostaniecie, jeżeli będziecie chcieli wydać te 50 zł. Ja wydałem za nią 50 zł. Oczywiście na Allegro może wyczajcie coś tańszego, albo najlepiej sobie kupić używaną, po co wam nowa książka? Książka to książka. Słowa zawsze są na kartce tak samo napisane, wszystko jedno czy używana, czy nowa. Na początku odpowiedź na pytanie. Wiele osób pyta się mnie, co kupić? Skazanego na trening? Część pierwszą, czy może od części drugiej zacząć? Słuchajcie. Część pierwsza, czyli ta książka. Tak. To jest zbiór najważniejszych ćwiczeń, które każdy z was zna. Chodzi o pompki na jednej ręce, podciąganie na jednej ręce, pistolety, ćwiczenia na brzuch, co tylko. Macie te 6 głównych ćwiczeń kroków mistrzowskich i ta książka pokazuje wam sposoby na to, jak dojść w 10 krokach do tego kroku mistrzowskiego. Dodatkowo daję wam plany treningowe, macie ilustracje, kroki przejścia, czyli to jest wasza podstawa. Jeżeli chcecie tylko trenować w domu, rozwijać się w tych głównych ćwiczeniach, nie potrzebujecie żadnej innej książki, tylko część pierwszą, podkreślam. I teraz tak, w skrócie, na początku czym jest część druga. Jest to książka w pewnym stopniu zaawansowana, jeśli chodzi o ćwiczenia, ale opisująca głównie ćwiczenia, których wcześniej nie było w pierwszej części. To są ćwiczenia uzupełniające, atakująca problem siłowy, jak zwiększać siłę efektywniej, omawiająca także zagadnienia motywacji, diety, a nawet wychodzenia z kontuzji, postępowania w czasie kontuzji. No ale przejdźmy do pierwszego punktu, czyli ćwiczeń. Druga część Skazanego na trening jest znacznie grubsza od części pierwszej. Można więc sądzić, że będzie tutaj więcej ćwiczeń, więcej ilustracji. No niestety nie, ponieważ pierwsza część Skazanego na trening opisuje wam podstawowe ćwiczenia, które znać musicie, jeżeli interesuje was kalistenika. Druga część opisuje tylko elementy zaawansowane i to nie wszystkie, bo jak wiemy, popularny jest teraz ten street workout. A street workout to m.in. ćwiczenia takie jak muscle up, ćwiczenia takie jak flaga, flaga smoka i wiele innych. Tutaj znajdziecie tylko część tych ćwiczeń, nie wszystkie.
Więc zacznijmy od początku. Pierwsza część, czyli ćwiczenia uzupełniające. Przykładowo wzmacnianie chwytu, rozbudowywanie przedramion. Znajdziecie to tutaj. Rozbudowywanie mięśni łydek bez dodatkowych ciężarów. Także jest duży rozdział poświęcony łydkom, w jaki sposób je trenować. To, czy ja uważam, że to coś da, czy nie da, to nie ma znaczenia, bo mimo wszystko to coś zawsze da, ale jeżeli genetyka jest niesprzyjająca, to nawet jakbyście te łydki nie wiadomo jak napierdzielali, będzie ciężko. Nawet w książce jest to podkreślone. Dalej. Boczne, skośne mięśnie brzucha. Również mamy tutaj ćwiczenia na nie i bardzo popularne ćwiczenie, które pewnie od razu podnieci większość osób. Chodzi oczywiście o flagę. Tak wygląda flaga, a więc mamy tutaj ćwiczenia na partie mięśniowe, które nie były wymienione w pierwszej części. Nie są to ćwiczenia obowiązkowe. Są to ćwiczenia dla osób zaawansowanych, które w pewnym stopniu chciałyby zwiększyć ich siłę i wytrzymałość, ale niekoniecznie podstawa treningu, którą każdy z Was musi zaaplikować do swojego planu. Więc tu mówię, to nie jest mus, ale jeżeli chcecie się bardziej rozwinąć i zależy Wam na sile, przykładowo lepszej sile w podciąganiu, albo chcecie zacząć robić wiele ćwiczeń trudnych gimnastycznych, wtedy jak najbardziej powinno się sięgnąć porady z tej książki. Kolejny element, rozdział książki to stawy. Stawy w książce mają swój całkowicie oddzielny rozdział, podzielony tak naprawdę na dwie części. Pierwsza to jest gibkość napięciowa. Związana jest oczywiście z rozciąganiem stawów w specyficzny sposób. Jak wiecie, większość trenerów powie wam, że stawy i mięśnie, chodzi o rozciąganie mięśni, a nie stawów, że mięśnie powinno się rozciągać na luzie, czyli mięsień powinien być luźny i mocno rozciągnięty, ale na dobrą sprawę dobrze wszyscy wiecie, że niektóre ćwiczenia robione w pełnym zakresie ruchu również rozciągają wasze mięśnie, a one wcale nie są luźne, są napięte. Przykładowo weźmy na przykład przysiady za sztangą pełne, z dupą do ziemi. One rozciągają nie tylko pośladki, mięsień dwugłowy, czworogłowy. To jest wszystko napięte i mimo wszystko rozciągnięte. Jest wiele ćwiczeń, wyciskanie nawet sztangi na ławce płaskiej. W momencie, kiedy weźmiecie sobie tą sztangę troszeczkę węziej, nie tak szeroko, opuścicie do samego dołu ile się da, albo na przykład wyciskacie hantlami na ławce, tak samo możecie opuścić je niżej, wtedy wasza klatka piersiowa jest w tym momencie rozciągana, mimo iż jest napięta. Także tutaj mamy gibkość napięciową. Drugi motyw, bardzo ciekawy, a mianowicie trifecta. Trzy ćwiczenia, które teraz wam dokładnie pokażę. Są to mostki, pozycja L oraz pozycja skrętu zarówno w prawo, jak i w lewo. Na czym one polegają? Trifekta to ćwiczenia rozciągające konkretny łańcuch naszego ciała. Łańcuchy są trzy, przynajmniej w tej książce wymieniane są trzy. Niektórzy mogą powiedzieć, że jest więcej. Chodzi o łańcuch boczny, przedni i tylny. Mostki rozciągają łańcuch przedni, spinają łańcuch tylny. Pozycja L spina łańcuch przedni, rozciąga łańcuch tylny, a pozycję skrętu skręcają jeden łańcuch, spinają go i drugi rozciągają. Logiczne. Trifekta to coś całkowicie innego, rozciąganie siłowe. Zarówno rozciąga mięśnie, jak i wzmacnia, zwiększa waszą siłę. Ale o tym myślę nakręcę całkowicie oddzielny odcinek, kiedy już będę troszeczkę zdrowszy i będę mógł te ćwiczenia wszystkie wam zaprezentować na sobie. Trzeci element to, nazwijmy to, motywacja i rzeczy poboczne. Teraz wam coś ciekawego pokażę. Spójrzcie na to. Nie wiem, jak ostrość złapię. To jest plan odżywiania całej diety. Kogoś może to zainteresować, skoro szukacie sobie diety, jak jeść, macie tutaj posiłki wymienione, porcje, wszystko tutaj jest. Ale co ciekawe, jest to całkowicie inny aspekt żywienia niż przedstawiany przez dietetyków, ponieważ Paul Wade jest za trzema posiłkami w ciągu dnia, czyli trybem odżywiania skazańca, więźnia, a więc jemy tylko trzy pełnowartościowe posiłki. Oczywiście zaraz znajdzie się dużo kontrowersji i słów, że to trzeba byłoby ogromnej ilości jedzenia jeść na jeden posiłek, że organizm by źle funkcjonował, bo lepiej jeść mało i więcej i tak dalej. To jest kolejny temat na bardzo ciekawy i rozbudowany film, więc zostawiam go. Przeczytajcie sobie o nim w książce, jeżeli będziecie chcieli ją kupić, a ja postaram się go rozwinąć w kolejnym filmie. Aspekt motywacji w książce opiera się na opisaniu przeszkód, jakie najczęściej pojawiają się w momencie, kiedy my chcemy zmienić swoje życie. Chcemy zacząć trenować, chcemy zacząć być silniejsi, chcemy zacząć lepiej wyglądać czy być zdrowsi. Jakie przeszkody stoją nam na drodze i w jaki sposób można je pokonać. Oczywiście każdy ma swoje sposoby, ale warto o nich przeczytać także w tej książce. Trzecią rzeczą są kontuzje, o których wcześniej powiedziałem. W jaki sposób wychodzić z kontuzji z głową i co zrobić, kiedy już ta kontuzja się pojawi. Tak od siebie mogę dodać, że w tej książce jest opisany sposób, który sam zawsze stosuję, a mianowicie roztrenować kontuzję, ale z głową. To nie oznacza, że skręciliście kolano, czy macie jakąś większą kontuzję i nagle idziecie i robicie taki sam trening. Nie. Po prostu trenujecie, nie porzucacie treningu tej partii mięśniowej, co najwyżej robicie kilkudniową przerwę, I zaczynacie treningi lekkie, bardzo lekkie, zmniejszacie ciężar albo stosujecie tylko kalistenikę, zapominacie o ciężarach i robicie najprostsze ruchy w większej ilości serii powtórzeń tyle, ile możecie zrobić, tak żeby się nie zajebać. I wtedy szybciej wyjdziecie z kontuzji. Mogę wam to potwierdzić, bo miałem ostatnio ten problem z kolanem i nie porzuciłem treningu. Regularnie trenowałem nogi i to kolano, robiąc bardzo lekkie ćwiczenia, przysiady do krzesła, przysiady z samą sztangą albo w ogóle bez sztangi, wykroki. To, co mogłem robić, robiłem i dzięki temu szybciej wyszedłem z tej kontuzji, z tego problemu. Już teraz mogę wam zapowiedzieć, że będzie skazany na trening numer 3. Powiedziano, napisano o tym w książce C-Mass, trening kalisteniczny na masę. Skazany na trening numer 3 ma poruszać temat siły dynamicznej i głównie tego, przynajmniej o tym poinformował Paul Wade. Jak będzie naprawdę, co będzie w tej książce, przekonamy się. Jak na razie te dwie części, które tutaj widzicie, są naprawdę grube. Jest co czytać, mają ponad 300 stron, prawie 400, więc lektura jest konkretna, jest bardzo dużo ciekawych informacji, dlatego polecam sobie kupić te książki, jeżeli was interesuje temat kalisteniki i nie tylko. Osoby, które nie są przekonane do treningu z obciążeniem własnego ciała, może w końcu się do niego przekonają. Może w jakiś sposób pozbędą się urazów, które wcześniej im doskwierały w momencie, kiedy używali tylko i wyłącznie ciężarów na siłowni. Możliwe, że poprawią swoją technikę lub siłę. Także to będzie na tyle. Krótka recenzja. Wiecie, co będzie w tej książce? Wiecie, czego się spodziewać. Zastanówcie się, czy chcecie wydać te pieniądze i pamiętajcie, jeżeli nie macie części pierwszej Skazanego na trening i interesuje was tylko i wyłącznie trening waszego ciała, nie polecam kupywać drugiej części, bo tutaj nie ma żadnych podstaw. Także tyle ode mnie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się, do następnego odcinka i hej!